Z suto zakrapianych imprez odwozili go, uwaga, helikopterem. Podarowali mu rzeźbę Lenina, ale pod warunkiem, że wódz nigdy nie zostanie sprofanowany. Chcieli mu zostawić czołg, ale wtedy pomyślał, że to troszeczkę chyba za daleko. Dzisiaj pobyt Sowietów na Dolnym Śląsku wspomina jako wspaniałe czasy.
Przyjechali tutaj znajomi, mówią, czy ja to...
Pytają, czy ja to nie chciałbym od nich zahandlować, ale ja byłem do tego stopnia ostrożny, że myślałem, po co mi to potrzebne. No to któregoś dnia, jak w 1945 roku, cała eskorta samochodów do pielgrzymki, do księdza proboszcza. No i to jemu zawieźli. No i on to spieniężył i miał kłopoty. Tam na przykład były wanny niecodziennego wyglądu. Bardzo dużo takich ciekawych rzeczy. I to wszystko, jak północna grupa wyjechała, to wszystko zniknęło.
Partnerem projektu Hi History jest sklep militaria.pl. Teraz złoto jest w zasięgu ręki. Joanna Lamparska.
Kiedy przyjechałam do niego pierwszy raz, powiedział mi: tylko u mnie w domu znajduje się morderca milionów ludzi. Gdybym chciał być dowcipny, postawiłbym go w parku i napisał obok: można pluć. To powiedział mi syn Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata, mąż wnuczki sowieckiego generała i ojciec rosyjskiego oficera, Polak, Michał Sabadach. Dzisiaj będzie i strasznie, i śmiesznie. To wyjątkowy odcinek i on może totalnie rozwalić głowę tym, którzy nie zdają sobie sprawy, jak wyglądała Polska w czasach, gdy stacjonowała tu Armia Radziecka. Jak ginęły wtedy zabytki, szczególnie w 1993 roku, kiedy Sowieci odchodzili z Polski. Jak handlowano w tamtych czasach czołgami i na jakich zasadach Polacy mogli dostać się do radzieckiego wojskowego szpitala. Nazywam się Joanna Lamparska. Od kilku miesięcy razem z całą naszą ekipą prowadzę kanał Hi History, piszę książki i robię programy o tajemnicach przeszłości. Dzisiejsza historia będzie tak skomplikowana jak polskie losy, a równocześnie w pewien sposób prosta. Zadaniem reportera jest pokazywanie rzeczywistości i ją dzisiaj zobaczycie, ale opinię musicie wydać sami.
To była nagroda.
W ostatnich latach przyjeżdżali tylko oficerowie, którzy byli w Afganistanie i wracając z powrotem do Związku Radzieckiego, to w nagrodę wyjeżdżali do Polski.
W latach to tylko oficerowie, którzy byli w Afganistanie. Wracając do Związku Radzieckiego, to w nagrodę i wyjeżdżali do Polski.
Były to bardzo piękne czasy. Najważniejsze jest to, że nigdy nie rozmawialiśmy o polityce.
Były bardzo piękne czasy. My nigdy właśnie o tej polityce.
Jakie to wszystko jest pokomplikowane. W Uniejowicach na Dolnym Śląsku mieszka Michał Sabadach. Ma stary dwór z pięknym gospodarstwem. On przyjechał tutaj z rodziną w 1956 roku. Miał wtedy 11 lat i pamięta, jak radziecka władza zabrała im gospodarstwo. Przybyli tu, na Dolny Śląsk i dostali dom, który do 1945 roku był domem barona Tyschena. Syn Tyschena był pilotem, w związku z tym na polu został jeszcze pas dla lekkich samolotów, który całkiem niedawno, jak mówi Michał, został zaorany przez chłopów.
Przyjechałem w kufajce i z jednym workiem, ale miałem już bagaż wspomnień. Widziałem wojnę, widziałem sztuczny głód w 1948 roku. Pamiętam, jak moja ciocia musiała się ukrywać, bo była córką kułaczki. Szybko nauczyłem się polskiego. Jako młody człowiek uprawiałem propagandę wizualną. Moim ulubionym tematem był Lenin. Zrobiliśmy go na rocznicę rewolucji październikowej. Miał 3 metry wysokości. Za taki jeden plakat dostawałem nawet 5000 złotych, a przeciętna pensja wynosiła 2000.
Uniejowice, w których mieszka Michał Sabadach, znajdują się kilka kilometrów od pięknego Zamku Grodziec i tam właśnie Michał pracował jako młody człowiek. Kiedy miał mniej więcej 25-27 lat, po raz pierwszy spotkał się z radzieckimi oficerami. Pobliska Legnica była przecież siedzibą północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej.
Któregoś dnia około południa
Zajeżdżała kupa samochodów z rosyjskimi rejestracjami. Podszedł bardzo grzeczny gościu po cywilnemu i pyta, czy mogą zwiedzić zamek Grodziec.
po cywilnemu gościu i mówi, czy mogą zwiedzić zamek Grodziec.
Ponieważ według ich danych prawdopodobnie w czasie II wojny światowej na zamku w Grodźcu znajdowało się archiwum planu Barbarossa. Ja ich przyjąłem, bo oczywiście bardzo ładnie w języku Puszkina i Lermontowa. Oni już zdziwili się, skąd ja to znam.
Oni już dziwili się, skąd ja to znam.
Tam każdy wyższy oficer miał samochód do dyspozycji, tylko mieli bardzo brzydkie nawyki. Tu siedział, załóżmy, oficer 5-6 godzin, a kierowca w samochodzie czekał.
No więc zaraz jak do mnie przyjeżdżali, to zaraz kierowcę się do kuchni i przynajmniej nakarmić go. To z początku buntowali się oficerowie. Ale powiedziałem, że u nas jest taki zwyczaj rodzinny, że nikt tutaj głodny z tego domu nie wychodzi.
Z tego domu nie wychodzi.
Opowiadanie tej historii, powiem Wam uczciwie, jest dla mnie dosyć trudne, szczególnie teraz, kiedy za wschodnią granicą toczy się wojna i agresorem jest Rosja. Niemniej jednak Michał Sabadach to jest świadek historii i on pamięta ją tak, jak pamięta, aczkolwiek może się dzisiaj wydawać, że to jest trochę spojrzenie w krzywe zwierciadło. No bo co jest najciekawsze, rodzice Michała i jego starszy brat zostali odznaczeni za ratowanie Żydów w czasie drugiej wojny światowej, otrzymali tytuł Sprawiedliwi wśród Narodów Świata. Potem zostali wyrzuceni ze swojego domu przez Sowietów, trafili do Polski, a tu w Polsce Michał zakochał się we wnuczce radzieckiego generała.
Zawarłem kontrakt, na podstawie którego wydelegowano komsomołki. Nie pasowaliśmy do siebie, ponieważ ona nie chciała nauczyć się ani jednego słowa po polsku. Żona wyjechała w 1989 roku, to jeszcze była święcie przekonana, że gdyby nie Związek Radziecki, to byśmy pozdychali z głodu. Fakt, że dzięki temu kontraktowi dobrze żyłem.
I ta bliskość Michała z Rosjanami jest i straszna, i śmieszna. On bardzo często bywa w Legnickim Kwadracie, czyli w tej dzielnicy Legnicy, która została przez Rosjan otoczona murem i w której mieszkają wysocy oficerowie razem z rodzinami. Oni mają wspaniałe wille, które zajęli po niemieckich przemysłowcach, fabrykantach. To są domy pełne najlepszych mebli sprzed 1945 roku, otoczone pięknymi ogrodami. I ci Rosjanie czują się w Legnicy bardzo dobrze, bardzo komfortowo i przede wszystkim bardzo bezpiecznie. A Michał ma specjalną przepustkę. Może z nią wejść dosłownie wszędzie.
A sami pędzili bimber, czy tylko przywozili wódkę?
To wódka była tak tania u nich, że nie opłacało się bimbru robić.
A po ile tak na głowę potrafili wypić?
O to już trudno powiedzieć.
Ja w każdym razie 1,5 litra i dobrze się czułem. Tylko z tym, że tam wódka jest bez żadnych chemikali, a tu śmieciem nafaszerowana. To człowiek, który wypije parę kieliszków, chodzi głupi.
W każdą niedzielę, sobotę
W każdą niedzielę, w sobotę zbierali się po kilka rodzin i robili ogniska, kiełbasy, szaszłyki, bo tam były bardzo modne szaszłyki.
szłyki, bo tam byli bardzo mocno.
Garnizon krzywo.
Była taka sytuacja, że pojechałem tam, no i żeśmy zabalowali trochę. I trzeba było szybciej do domu się dostać. No to odpalili tutaj, ja miałem 4 hektary łąki, ludzie w burakach plewią, a tu w helikopter siada, pan Michał w białym garniturku wychodzi, jak Nikita Siergiejewicz Chruszczow. Pomachałem w ręku i pojechałem.
Pomachałem ręką i pojechałem.
Śmigłowcem do domu, jeszcze do tego w białym garniturze. Gdyby żył Bareja, mógłby nakręcić o tym kolejny film, ale tak naprawdę te czasy PRL-u są bardzo trudne. Na półkach pusto, głównie ocet. W radzieckich sklepach jest wszystkiego aż za wiele, więc ten radziecki człowiek świetnie koegzystuje, przynajmniej z częścią Polaków w okolicach Legnicy.
Ludzie się ich bali, Rosjan, oni robili jakieś burdy.
Skąd?
Każdy Polak miał swojego przyjaciela i jak wprowadzili stan wojenny, gdzie nic nie było, nic nie można było kupić, to Legnica była zaopatrzona jak nie wiem.
Legnica była zaopatrzona jak nie wiem co. Rosjanie.
Rosjanie między sobą to tu przywozili, co było trzeba. To pamiętam, że któregoś popołudnia przywieźli mi 5 beczek śledzi. I to takie śledzie z Białego Morza, po 2 na kilogram. No i a skąd to się wzięło? Zbliżał się okres Bożego Narodzenia i mama mówi, gdzie tam, kto tam w ten czas myślał o karpiach, żeby chociaż jakiego śledzia dostać. Mama mówi, to pojedź tam do swoich, może coś się dostanie. No ja przyjechałem i mówię, słuchajcie, u was siliotka jest? No jest. A skolka ciebie nada? A skolka można?
A my сколько сможет. No i przywieźli mi 5 beczek, powiedzieli.
No i przywieźli mi 5 beczek po 50 kilo, czyli 250 kilo. Cholera, co z tym zrobić? Jak rzuciłem hasło, to zrobiła się taka kolejka w ciągu kilku godzin, żeby to wszystko rozprowadzić, tak żeby ludzie byli zaopatrzeni.
Był też taki...
A był też taki zastępca dowódcy garnizonu Jawor. To on też lubił handlować. Mówi Michał, mówi, jak tutaj jest fajnie, my tyle lat już okradamy Związek Radziecki, a okraść go nie możemy, ale za to jest czym handlować.
I czym handlowaliście?
Ropa, benzyna, węgiel, przede wszystkim to, czego u nas brakowało.
A to prawda, że jak oni wyjeżdżali, to chcieli ci czołg podarować?
To z Świętoszowa. Skąd to się wzięło?
Po prostu ja rozumiem, jak w armii jest manko. To jest zresztą normalne, ale tu okazało się, że jest superata. Jest o jeden czołg za dużo i nie wiadomo, co z tym czołgiem zrobić. Przyjechał tutaj taki pułkownik Astafurow i mówi: Michał, chcesz, żeby tank ci podarować? Powiedziałem wyraźnie nie. No i gdzieś ten czołg zakopali.
A skąd on się wziął? W 1945 roku.
W 1945 roku zajęli Świętoszów. Tam była jednostka pancerna, no i oni postawili jeden czołg na cokół i to stało. Nigdzie nie było zapisane, że istnieje, że on tam stoi. Jak zaczęli się zbierać do domu, okazało się, że o jeden czołg jest za dużo. No i <laughs> nie wiadomo było, co oni z tym czołgiem mają zrobić. A zresztą nie dlatego nie chciałem wziąć. Była taka sytuacja, że w Chojnowie na punkcie skupu złomu, a ja byłem w ten czas w komisji, znaczy w kolegium do spraw wykroczeń, i przyszła taka dokumentacja sprawy o nielegalne posiadanie broni. Musieliśmy rozstrzygnąć tę sprawę. Okazało się, że ktoś przywiózł do chłopa kawałek gąsienicy od czołgu. Ten zawiózł na punkt skupu, który prawdopodobnie zameldował, i chłopa ukarali 500 złotych za nielegalne posiadanie broni. No to jakby u mnie ktoś czołg znalazł, <laughs> to pewnie bym jeszcze do chwili obecnej siedział, odpoczywał.
Odpoczywał.
Michał wspomina, że w Legnicy obracał się wśród samej elity. Był tu w 1945 roku marszałek Żukow, który kazał sobie podobno przywieźć obrazy z galerii drezdeńskiej, czyli starych mistrzów. Żukow był w ogóle znany z tego, że lubił kraść. Rosjanie żyli wśród starych, pięknych mebli. Mieli tu wybitne kolekcje broni po wcześniejszych niemieckich właścicielach, a z Zamku Książ zabrali sobie, tak twierdzi Michał, bibliotekę, właściwie jej część i wspaniałe kominki.
Dom przyjął.
Dom Priona. To było wszystko przygotowane dla gości, którzy przyjeżdżali z Moskwy, z naszego Ministerstwa Obrony Narodowej i ze Sztabu Generalnego. I tam był hotel, były piękne, średniowieczne meble, wspaniałe obrazy.
Średniowieczne meble, wspaniałe, prawda, obrazy.
I to jest dokładnie ta willa, w której bywał Michał Sabadach i w której zaraz po wojnie mieszkał generał Rokossowski razem z żoną i razem z córką. Oczywiście dla niego została wybrana najlepsza willa w całej dzielnicy, niegdyś należąca do niemieckiego przedsiębiorcy. I te wnętrza naprawdę, naprawdę robią wrażenie przede wszystkim swoim ogromem.
Rokossowski mieszka tu przez jakiś czas, a następnie, tak jak wspomniał Michał, jest tu dom spotkań. Tajemnicą pewną pozostaje, co stało się z meblami, z wyposażeniem tego pięknego domu. Dlatego, że kiedy oficerowie i żołnierze opuszczają Legnicę, nie zabierają ze sobą mebli, nie zabierają tych wielkich rzeczy. I z notatek prasowych wynika, że wyposażenie willi Prioma, bo tak to się nazywało, zostało znalezione po 1993 roku w pielgrzymce na tamtejszej plebanii. Pytanie, jak te meble tam trafiły i z kim jeszcze Rosjanie handlowali.
Tu cały transport.
Tu cały transport do pielgrzymki z Legnicy przywieźli.
I też miał bardzo wielki kłopot.
Tak, do kościoła. Też ksiądz miał bardzo wielkie kłopoty, rozprawy sądowe i tak dalej.
Rozprawy. On też dobry wierzy.
A on też w dobrej wierze tu przyjął.
No to dobrze, to ja.
To dobrze, to ja wezmę. A później musiał się tłumaczyć chłop. I co się o tym stało, to nie wiadomo.
I co się z tym stało, to nie wiem.
Kominki były wspaniałe.
Kominki były wspaniałe.
Jak Rosjanie wyjeżdżali, opuszczali Legnicę,
To wszystko sprzedawali, co się dało.
a komu?
Polakom.
Gdybym ja był łasy na dochód, to ja mógłbym tutaj trzymać, a pomieszczenia mam, gdzie to, co Rosjanie mieli, zgromadziłbym za bezcen, że aż w głowie się nie mieściło. Tylko wtedy, że ja na tyle ostrożny, żeby lepiej na zimne dmuchać. Wsiąkło i nie wiadomo, co się z tym stało.
A możliwe, że Rosjanie to wywieźli też?
Nie.
Nie, to mieli możliwości. Przyszedł rozkaz. Ja bardzo bliskie kontakty miałem ze szpitalem na ulicy Złotoryjskiej.
Szpital na ulicy Złotoryjskiej. No i niektórzy nawet herbaty nie dopili na stole.
Lodówki były na przykład zapełnione. Teraz zostawili całe sprzęty na szpitalu na ulicy Złotoryjskiej, gdzie były takie centrum medyczne po naszych. 650 osób, to już dużo. No i po prostu nie potrafili tego zabezpieczyć. W chwili obecnej nawet przewodów telefonicznych już nie ma. Okna, drzwi, wszystko rozszabrowali.
Rozsabrowali.
Postanowiłam pojechać i zobaczyć dawny szpital przy ulicy Złotoryjskiej. Ja bardzo lubię wchodzić sama w takie miejsca, ale tym razem sama nie byłam, a i tak miałam trochę strach. Tu się naprawdę gromadzą dziwni ludzie. Ja widziałam nawet mężczyznę z bronią. Pod szpitalem spotkałam pana Darka, który oprowadza po kompleksie. I to jest niesamowite, co tam widać. Kiedy opuszczali to miejsce Rosjanie, wszystko stało na swoim miejscu, było w idealnym stanie. Całe miasto mogło z tego szpitala korzystać. A teraz?
I on nosił bardzo grube szkła. Minus 12, minus 14. No i w 87 roku on wziął urlop. No i po tym urlopie wraca. Ja mówię: Grzesiu, mówię, ty miałeś coś na twarzy, coś nie tak, czegoś ci brakuje. Mówi, cicho, okularów nie mam. Ja mówię, a co się stało? Nie chciał, nie chciał, ale w końcu mówił, że miał tutaj operację, korektę wzroku w tym szpitalu i ponoć laserową w 87 roku. I zacząłem drążyć ten temat i co się okazało? Że tutaj z całego Układu Warszawskiego, jeszcze za czasów komunizmu, przyjeżdżali oficerowie tu do tego szpitala, a z kolei z Rosji, z Moskwy najczęściej, przyjeżdżali specjaliści danej tam specjalizacji, tutaj dokonywać właśnie jakichś zabiegów czy operacji tych żołnierzy.
Mieli bardzo dobrych okulistów.
Mieli bardzo dobrych okulistów.
Gdzieś koło 60 osób ja przeprowadziłem przez biuro przepustek tego lekarza.
Gdzieś koło 60 osób ja przeprowadziłem przez biuro przepustek do tego lekarza.
Żona już była tak, miała kłopoty z oczami, że 20 metrów praktycznie dalej nie widziała.
To mój kolega tutaj. Żona już była tak, miała kłopoty z oczami, że nawet do 20 metrów praktycznie dalej nie widziała. No to zrobili tam 2 razy operację.
No to zrobili tam dwa razy operację i teraz minęło 30 lat i ona bez okularów chodzi.
Teraz minęło 30 lat i ona bez okularów chodzi.
I bezpłatnie to robili?
To znaczy, jak ja przeprowadzałem, to jakąś butelkę koniaku.
To znaczy ja, jak przyprowadzałem, to jakąś butelkę koniaku dawałem.
I nie było problemu z tym, że Polak leży w wojskowym szpitalu.
Nie, to raczej robili operację i tego samego dnia do domu zabierałem.
Nie, to raczej robili operację i tego samego dnia do domu zabierali.
To jest jedno z najbardziej nieprawdopodobnych miejsc w tym szpitalu i w takim szpitalu prawdopodobnie urodził się syn Michała. No, skoro jego żona była wnuczką generała tutaj w Legnicy, no to on się musiał chyba tutaj urodzić. No i tutaj są takie boksy. Podobno chodziło o to, żeby kobiety, które tu leżały, nie widziały się nawzajem. Więc jak się rodzi dziecko, czy jest się w ciąży najpierw, to fajnie jest z kimś pogadać. Natomiast tam rzekomo odbywały się już same porody. Tu się czekało, tam się odbywały porody. No miejsce jest po prostu bardzo smutne. I jaki to pomysł jest? Rosjanie są w Legnicy do 1993 roku i kiedy już wyjeżdżają, wielu z oficerów przyjeżdża do Michała, żeby się pożegnać i żeby zostawić mu podarki. I wśród tych podarków są następujące przedmioty, chociażby ta gigantyczna gwiazda, która wisiała w gabinecie generała Dubinina.
To jest kopia medalu zwycięstwa zrobiona z drewna, ma 1,5 metra wysokości i waży około 20 kilogramów. I ona zasiliła coś, co nazywane jest Muzeum Armii Radzieckiej i Wojska Polskiego, czyli rodzaj prywatnej placówki, którą Michał Sabadach stworzył w swoim domu.
Sprzęt radiolokacyjny.
Sprzęt radiolokacyjny, mundury, odznaczenia, bardzo dużo odznaczeń. Mniej wartościowe rzeczy, które dla mnie stanowią bardzo wielką wartość, bo wiem, od kogo to dostałem i czyja to jest własność.
Czyje to jest własność.
To kontrowersyjne muzeum zostało otwarte 9 maja 1998 roku. 9 maja to wówczas obchodzony hucznie Wielki Dzień Zwycięstwa. I Michał zebrał w parku, właściwie w ogrodzie, za domem różne rzeźby. Jest tam między innymi Świerczewski, zresztą spójrzcie na to sami. Jest tam mnóstwo rzeczy, które Rosjanie mu zostawiali. I to muzeum przez pewien czas było miejscem, w którym odbywały się bardzo huczne imprezy. Ja słyszałam o takiej, po której jedna pani redaktor wróciła do hotelu ubrana jedynie w jedną czerwoną szpilkę. Tam się działy przeróżne rzeczy.
To jest z gabinetu dowódcy północnej grupy.
Dzisiaj Michał Sabadach jest starszym, jak widzicie, troszkę schorowanym panem, niemniej jednak tamte czasy wciąż wspomina z ogromnym sentymentem.
Na przykład dostawałem list.
Na przykład dostałem list, lekarze pisali do mnie niektórzy, że pół roku mieszka w namiocie.
Pół roku mieszkam na to na tym polegała praca, wymiana to taka rotacja.
To na tym polegała ich praca, że wymiana to taka rotacja. Jedni wyjeżdżali, drudzy przyjeżdżali i zajmowali ich mieszkania.
Jedni wyjeżdżali, drudzy przyjeżdżali i zajmowali ich miejsce.
A ponieważ tych oficerów, których naprodukowała Armia Radziecka, nie byli gdzie pomieścić, to w okresie zimowym mieszkali w namiotach.
A ponieważ tych oficerów, których naprodukowano Armia Radziecka, nie było gdzie pomieścić, to w okresie zimowym przyjmowali to jako zło konieczne i nie było żadnej rozmowy.
Przyjmowali to jako zło konieczne i nie było żadnej rozmowy. Niektórzy nie wytrzymywali. Tak jak powiedziałem, popełniło kilka osób samobójstwo, bo wiedzieli, dokąd wracają.
Okazuje się, że
Okazuje się, że tam w Rosji mają takie zgrupowanie My Legniczanie. I oni traktują to jako swoją drugą ojczyznę. Tutaj dzieciństwo, bo niektóre po 8 lat, po 10 tu byli, nawet podstawówkę kończyli. Średnie wykształcenie także.
no to podstawówkę kończyli.
Ocena tego, co się wtedy działo, jest dzisiaj jednoznaczna. Natomiast w przypadku takich ludzi jak Michał nie możemy odcinać, nie możemy oddzielać kontekstu historycznego wydarzeń od tego, jak tamte czasy wyglądały. Ale opinię zostawiam Wam, bo myślę, że każdy wyrobi sobie na ten temat zdanie.
Przypomnę tylko, syn Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata, wyrzucony przez Sowietów z rodziną na Dolny Śląsk. Tutaj żeni się z Rosjanką, ma z nią syna i z wielkim sentymentem wspomina tamte, jego zdaniem, bardzo kolorowe czasy.
Były dwa wypadki śmiertelne. Po prostu dowódca dowiedział się, to znaczy jeden był, zdaje się, komendantem kolei tutaj w Legnicy, to też popełnił samobójstwo. I jeszcze jeden, nie pamiętam, to mieszkał na ulicy Okrzei.
Komendantem kolei tutaj po prostu jechali tam w nieznane.